Poskarżył mi się dentysta, wiecie, ostatnio, że dostał pismo z organizacji zajmującej się ściąganiem tantiem, że jeśli gra muzykę w gabinecie, musi zapłacić, nie? Bo organizacje zajmujące się ochroną praw autorskich chcą, by sklepy i zakłady rzemieślnicze, na przykład taki fryzjer, płaciły tantiemy od słuchania tam muzyki z odtwarzacza czy radia. No i według tych organizacji słuchanie radia ma w takim przypadku charakter komercyjny i przynosi handlowcom i rzemieślnikom korzyści. Ja wam powiem, idzie polemizować, bo nie ma dowodów, że granie radia na przykład u fryzjera wpływa na wzrost zysków, prawda, tego zakładu. Muza nie ma znaczenia. Kiedyś byłem u fryzjera, leciała fajna muza, tam schody takie tam, ale tak mnie obciął, że już drugi raz tam nie pójdę, choćby Eric Clapton występował na żywo w duecie z Madonną, specjalnie dla mnie. Albo czy słyszeliście o kimś, kto chodzi do dentysty dla muzyki? No. Co innego, gdyby handlowcy i rzemieślnicy sformatowali muzycznie swoje lokale i grali taką muzę, która jest związana z oferowanym towarem. Nie? Na przykład u fryzjera wspomnianego gra muzyka włoska, prawda? A na przykład sklep narzędziowy gra muzykę metalową, sklep ze sprężynami hip-hop, a sklep zoologiczny kocią muzykę. Wtedy łatwo by się dało udowodnić, że muzyka wpływa na zyski, ale tak to jak? W ogóle, tak generalnie mówiąc, Polska ma bardzo duży problem muzyczny, bo wiecznie coś nie gra. A ci, co odpowiadają, że nie gra, to najwięcej zarabiają. I to są dopiero artyści. No.